Ta wersalka, nie wiem, czy stary by mogła wziąć tak. Witam, siema Trojan. No niestety tu nic nie zagramy. Mhm. O W. Dobra. Zagramy trójeczkę teraz. Nie mamy. Nie mamy, moi drodzy, yy, ze zrywem żadnego stronika. Ale essa. Źle, o nie, bardzo mocne uderzenie lodu. Bardzo mocne karty gościu odkrywa sobie. Czy odpalam o siedemnastej pokaz Bethesdy, a to trailer będzie chyba, nie? Jakiś teaser i tyle. No ale chyba tak, chyba jeszcze będę miał live'a, tak mi się wydaje. Uuu, transporter grawitacyjny. Same czary na ręce. Nieźle. Hmm. Powtórz do każdego smoka, czyli... Nie no, ja bym zagrał to. To niech jest. On się wskrzesza, nie?
Też tu?
Aktywuj ag agonię losowego, to ja nie zagram. Ja na razie sobie tak po prostu dorzucę coś na stół, bo ja inaczej nie zagram tego wcześniej. Musimy smoczka zaraz zagrać. On ma bardzo dużo odkrywania yy, kart z tym, tam runy przekleństwa i tak dalej. Mhm. Co to jest? trzy pięć.
A tam na razie to tam wiesz. Na razie nic nie będę ciągle wynosił. Nagrywam.
Tutaj.
To jest pierwszy smok, którego zagrałem, nie? Aha, aha. Heh. Fajnie gościu tutaj nawala nas. I jeszcze odkrywa, no. Powiem wam, ciężko, ciężko będzie. Dobra. Mm. Zobaczymy. No zero, nie? Na ryj, okej. Teraz tak. To jest smok. Tego bym mógł dziabnąć. Ile zadamy w takim momencie, jak mam tego jednego smoka? To w końcu on dwa obrażeń zada? W końcu dwa chyba tylko, tak? Po stole. To moglibyśmy zrobić tak. No albo skopiować to. No dobra, zagrajmy to. Dwa. Na pewno musimy zagrać, no bo tak, Hero Power. Albo tą czwórkę. Nie, to. siedem, osiem. Nic specjalnego, ale coś się będzie, coś się będzie działało. Dziękuję bardzo, Karamba, za sześćdziesiąt pięć miesięcy. Witam, witam. Otrzymujesz dwa razy więcej trupów. Mhm. No nieźle.
Co?
To możemy zagrać w następnej. Powiedz, że ma zaklęcie lodu. Nie ma chyba. Czyli on chce tak to wytradować, okej. Teraz tam. Dobra. osiem, sześć. Spoko.
Co?
Mhm. Szarówki mi brakuje.
Mówię, to na końcu, nie? Iść.
Ten się wskrzesi.
Jak to lubi takie kombinacje.
Przesycenie.
To lubi.
Statek to bym już mógł dwa razy osiem sześć, nie? Przyzwać.
Koniec. Tylko do sprzątania.
Nie no, na razie tak zagrajmy. Uuu, z szarżą.
No. Nie.
Dwa mniej. Nie zagramy tego niestety. Dobra. Zagrajmy tak. Tu zagramy tak. Tu musimy obniżyć po prostu im. Musimy obniżyć obrażenia, jakie otrzymujemy.
Nie, na TikToka nic nie będzie, bo, bo cały czas kurde tam ciągle nagrywane. Będzie taka...
Jest w tej grze tier lista punktów graczy, na przykład gdzie wpasowujesz się w grupę ludzi, co mają taki sam poziom. Jeżeli grasz arenę, yy, Jezu, druga taka mocna karta, on ją wygenerował, nie? Dobra. Yy, jeżeli grasz arenę, czekaj chwileczkę. Tutaj trade, to wiadomo. Uuu. A jakbym... Czekaj, jestem ciekawy, czy by przyzwało dwie, czy, tyl-, czy tylko raz, bo, bo drugi już by nie istniał.
Co? No. Co?
<laughs> Mhm.
Bo... Aha.
Wow. To będzie ciężkie, słuchajcie, do przetrwania. No. Musimy statek uruchomić chyba. O!
Teraz zobaczymy, czy przeżyjemy. <laughs> Przeżyłem. Nie wyciszaj mi go, nie niszcz. Proszę cię. Zostaw mi to. Nie, no kurde, chyba sobie żartujesz. No, o jest. Co za gość. Dobra, to co, nie zaatakował? Aha, bo on nie mógł. No dobra. To co, bierzemy, nie? Cztery, do tego, tego za pięć startujemy. I dwa statki. No i lecimy. No, co tam gościu za giga, gigakarta była kitrana od początku.
Co? Teraz trochę się wziąć.
No i full H P. Essa. Teraz jeszcze trzeba coś z agonią dociągnąć, wiecie?
E, aby też sprzątał.
Żeby aktywować.
Powoli.
Trzeba tutaj znaleźć agonię.
Jakoś tam wiadomo.
Chyba że to bierzemy.
Tu jakby Janek siedział, to światło się boi.
A może nie? Oho, bitka jest. Patrz, jeszcze sześć trzeba. Dobra, czyli odkryj smoka. Może jakiegoś tutaj odkryjemy pierw, nie?
Przyjdzie początki, a Janek siedział patrzy, jak się wszystko sprząta. Już nie ma, już koniec. A całe, a tego z koszyka co było, nie? Te jajka, to wszystkie ja wziąłem.
Origami? Origami bierzemy chyba, nie?
No, tu jeszcze nawet masz kamery.
Ciernio modnego.
Zmarzający.
Chyba origami.
No, wiatraka nie potrzeba włączać, bo jest chłodno.
pięć, sześć to będzie jeden, jeden i będę mógł walnąć go dwa razy w ryj. No.
Co?
O, to to, to jeszcze weźmiemy. Jeszcze dwa razy, nie? Wtedy mi się to aktywuje.
No to ja wiem, ale tak za długo nie będzie taki, nie będzie, bo do czternastu trochę tak może, ale później już za długo na miłość boską.
Kiedy się to aktywuje, byczku?
Jakby kurwa, by się dało, to by się dało.
Ale dobra karta. Ile jeszcze trzeba zagrać? Pięć. Ciężko na tych smokach. To bardzo długa rozgrywka by musiała być prowadzona.
Nie. To ja tam wiem. <laughs>
O, skopiujemy sobie go. O tak, skopiujemy go.
Co?
Jest świetny. It's beautiful.
Mai Milana dzisiaj nie ma. No nie teraz dopiero wiadomo. Ale ten tydzień, kurwa, naprawdę. Ja mówiłem, bo coś to troszkę pona, ponagrywam, kurde, chociaż, chociaż.
Nie ma, nie ma.
Zawsze z piątkę, kurde, nie da się do szesnastu. Max, kurde, czternaście. Nie będzie nic na TikToka. Bo teraz, kurde, nie ma czasu. Jeszcze weź to tyle.
Tak zrobić.
Jeszcze sobie tyle. Weź, kurde, tyle zmontuj odcinka i na trzy razy. No to tam. No no. Palika jak chuj. No. A co ci mam powiedzieć?
Ile mamy smoków rzuconych? Jeszcze trzy trzeba rzucić. To jest do zrobienia jak najbardziej.
A co ci mam powiedzieć? Do dziesięciu mogę max kurde dobić. <clears throat>
Tu już są dwa do rzucenia.
Bo tak więcej ja nie, nie chcę więcej nagrywać. Co?
Bomba w oko, moi drodzy. Kończymy balet.